Błogosławieństwa Twojej Matki niech idzie z Tobą. Maryja, Królowa Kapłanów, niech Cię otacza swoją opieką. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
W dniu dzisiejszym nasz parafianin, ksiądz Kamil, który w ubiegłą sobotę w Krakowie w kościele Emaus księży Zmartwychwstańców przyjął z rąk księdza biskupa Jana Zająca święcenia kapłańskie, odprawia mszę świętą prymicyjną.
Jeszcze przecież tak niedawno, Kamilu, ty sam stałeś na wielkim dworcu świata. Jeszcze tak niedawno ty również szukałeś tej właściwej drogi dla siebie, tego właściwego kierunku twojej ziemskiej wędrówki. Zapewne, ufam, wielokrotnie modliłeś się o ten życiowy wybór, o szczęśliwy wybór. I jak dziś wszyscy jesteśmy tego świadkami, możemy cieszyć się z faktu kapłaństwa. I dzisiaj słowa Chrystusa pójdź za mną stają się faktem, bo poszedłeś za Nim.
Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Oczekuje się od nas, także od Ciebie i tego Ci życzę, byś był ekspertem w dziedzinie życia duchowego, bo na to dzisiaj liczy ten zeświecczony, często pogubiony, poraniony i to nie tylko młody człowiek.
Dlatego, że zaufałem, dlatego tu jestem. Także dziękuję Ci, Panie Boże, za to, że kilka lat temu trafiłem przez internet do Zmartwychwstańców. I dzisiaj jestem zmartwychwstańcem szczęśliwym i też księdzem. Dziękuję wszystkim obecnym tutaj moim współbraciom z rodziny zakonnej, z rodziny biologicznej, z rodziny parafialnej. Dziękuję wszystkim i dziękuję też za przepiękną oprawę muzyczną. Cudownie śpiewaliście, naprawdę. Dziękuję Wam bardzo.
Poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Pan Jezus wołał i głupio mu było odmówić. I cieszymy się, że Pan Jezus wołał i Ojciec przyjął dar zaproszenia.
W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. I wiem, że w życiu piękne są tylko chwile. Dlatego czasem warto żyć. Dlatego czasem warto żyć. Na nowo. W życiu piękne są tylko chwile. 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 Tylko chwile. O, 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 o.